Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej przed meczem Korona Kielce, Legia Warszawa. W sobotę Legia zainauguruje rundę wiosenną. Ze mną trener Jan Urban. Zapraszam Państwa do pytań. Do Waszej dyspozycji mikrofony. Proszę o zgłaszanie się, przedstawianie i zadawanie pytań. Bardzo proszę. Pan Jakub się tam rozgląda gorączkowo. Proszę bardzo.
Trochę pana trenera przepytaliśmy już wcześniej. Panie trenerze, no zaczynacie od Korony, z którą zaczęliście jesień no idealnie, od 4-0. To jest taki wynik, którego też się pan spodziewał w tym meczu, bo ta Legia na pewno nie jest słabsza od tej jesiennej, a pewnie i mocniejsza.
Jeszcze raz dzień dobry. Nie, to będzie zupełnie inne spotkanie z różnych względów, ale przede wszystkim z tego powodu, że będziemy grali na takim boisku, które będzie w jakiś sposób dyktowało styl gry w tym spotkaniu. Z tego co wiemy, to boisko nie będzie w najlepszej dyspozycji i wtedy mecz staje się bardziej meczem walki niż jakiejś płynnej gry, bo wiadomo, że w naszej drużynie oprócz tego, że są dobrzy piłkarze, to jest jeszcze dosyć dużo jakości. Tą jakość można łatwiej pokazać na boiskach, które są w dobrym stanie niż w tej chwili, gdzie te boiska będą naprawdę bardzo trudne i wtedy te szanse się wyrównują. Także nie spodziewam się tam łatwej przeprawy.
A pan po tych kilku dniach treningów z Władimirem i z Tomkiem Jodłowcem podtrzymuje, że to raczej będzie w Kielcach ta Legia, którą znamy z jesieni, a bez tych nowych piłkarzy?
Wszystko się może zdarzyć, nie chcę podpowiadać przeciwnikowi, co my będziemy robili przed meczem, ale z drugiej strony musimy mieć też zaufanie do tej drużyny, która wygrała pierwszą rundę i zrobiła to w dobrym stylu. Ja uważam, że nasze wzmocnienia to są wzmocnienia bardziej do tego, że mamy jeszcze bardziej wyrównaną i szeroką kadrę. Wiadomo, że wszyscy nie będą grali i musielibyśmy tutaj dyskutować nad tym, kto jest lepszy. Nie wiem, Daniel Luboja czy Dwaliszwili czy Marek Saganowski. Nie wiem, Bereszyński czy Kucharczyk, czy Radowicz, jak tam gra na tamtej stronie, Wawrzyniak czy Brzyski. Wydaje mi się, że tutaj potencjał pod tym względem jest naprawdę podobny, ale to na pewno pomoże nam w tym, że rywalizacja w zespole będzie o wiele większa, bo każdy czuje, że za plecami ma rywala godnego, który może go bez problemu zastąpić. To tutaj widzę pod tym Pod tym Gargamel, to ty.
Nie ja.
Nie? Dobrze, to przepraszam.
To chyba pan trener.
To przepraszam. I tutaj pod tym względem widzę większą siłę naszego zespołu.
A w głowach pana piłkarzy siedzi gdzieś, że mają 4 punkty przewagi, że właściwie wszyscy ich wpychają na to pierwsze miejsce podium, że gdzieś tam Liga Mistrzów czeka po sezonie.
Będziemy robić wszystko, aby odciąć piłkarzy od takich myśli. Chodzi nam przede wszystkim o to, abyśmy zaczęli drugą rundę od zera. Wszyscy mają po 0 punktów i chcemy wygrać drugą rundę. To będzie najważniejsze, a nie patrzeć w tabelę, jaką mamy poduszkę przewagi, większą czy mniejszą. Iść z meczu na mecz i tak jak w pierwszej rundzie podkreślałem i mówiłem o tym, że chcemy robić krok po kroku. Tych 15 kroków zostało zrobionych i wydaje mi się dość twardo stąpając po ziemi. Chciałbym, aby podobnie było w drugiej rundzie.
Panie trenerze, jeszcze tak na koniec, ile jest prawdy w tych pomysłach, żeby do Legii jeszcze przyszedł Łukasz Broś czy Aleksander Todorowski, bo dyrektor Mazurek już wspominał o tym, że transfery skończyliście, no ale z drugiej strony Kuba Rzeźniczak nie gra, więc...
Tak, dopóki okienko transferowe jest otwarte, wszystko się może zdarzyć, zarówno pod względem tego, że ktoś może do nas przyjść, jak również, że ktoś może odejść. Także różne są możliwości, oferty, które się pojawiają w ostatniej chwili, ale podkreślam, zarówno w jedną, jak i w drugą stronę. Na dzień dzisiejszy, mimo tylu nowych zawodników, my mamy 18 piłkarzy do dyspozycji, jeśli chodzi o zawodników z pola, plus 3 bramkarzy, bo jednak mamy wiele kontuzji, nie ma Żyro, nie ma Kopczyńskiego, nie ma Fira, nie ma Dixona Choto, nie ma Marco Schulera. Nie wiem, czy o kimś jeszcze zapomniałem, ale tych kontuzji troszeczkę jest, także nie jest znowu nas aż tak dużo.
Proszę bardzo, czy są jeszcze pytania?
Ja bym mógł, ale podobno nie mogę, bo z nie tej strony siedzę.
Nie, spokojnie, zapraszamy. Również poczekaj, Marcin, już podaję mikrofon.
A co tu, że ja
Nie, u nas nie ma podziału na prawicę i lewicę, także spokojnie, zapraszamy kolegę.
Dziękuję.
o czymś nie wiem, lewa, prawa strona, bo jak trzeba inaczej mówić, to uprzedźcie.
Proszę bardzo.
Nie, nic się nie stało. Panie trenerze, chciałem zapytać, no bo czy taki zawodnik jak Broś to w ogóle byłby potrzebny? Czy trener się przyglądał kiedyś temu piłkarzowi? Czy jest zainteresowany tym, co ten gracz prezentuje?
Rozmawialiśmy dużo na temat drużyny i widzę, że brakuje jakichś pytań na temat meczu i naszej kadry, którą już mamy. Dlatego nie będę rozmawiał na temat kogoś, kogo w naszym klubie nie ma i wiem, że jest zawodnikiem Widzewa Łódź i myślę o Koronie, a nie o tym, czy ktoś jeszcze przyjdzie, czy odejdzie.
Dobrze, to zapytam inaczej. <laughs> Kadra, tak jak pan wspomniał, z 18 chłopaków do gry, no ale oni no, siłą rzeczy będą zdrowieć, przynajmniej taką mamy wszyscy nadzieję. Czy nie obawia się w pewnym momencie, że ta rywalizacja będzie zbyt duża, że pojawią się jakieś takie no, niezadowolenia, że ktoś się nie mieści w tej meczowej osiemnastce?
Zdaję sobie z tego sprawę, że taka sytuacja może się pojawić, bo jeśli mówimy o kadrze wyrównanej, no to każdy z tych chłopaków chce grać. Ale wiele zależy od nich. Ja już na ten temat rozmawiałem z nimi, że jeśli ktoś jest naprawdę w dobrej dyspozycji, to dla mnie nie ma żadnego problemu, aby rotować składem. To znaczy dzisiaj zagrasz ty, jutro zagra kto inny, niezależnie od tego, czy zagrałeś dobrze, czy źle. Jeśli te zmiany nie wpłyną na obniżenie poziomu naszej drużyny, to poradzimy sobie z tym. Na pewno jedni zawodnicy będą lepiej znosić to, że są na ławce rezerwowych niż inni, bo to zależy od charakteru każdego człowieka, w tym przypadku każdego z zawodników. I z jednej strony jest to super fajna sytuacja dla trenera, że ma taki wybór, z drugiej strony no, musi poradzić sobie z takimi sytuacjami, gdzie będą zawodnicy niezadowoleni. Ale zrobimy wszystko, aby ich przekonać do tego, że jeśli Legia wygra, wygramy na tym wszyscy, nawet ci, co mniej grają.
No, wracając do meczu z Koroną, czego poza murawą najbardziej się pan obawia, ewentualnie na kogo trzeba będzie zwrócić baczniejszą uwagę samych zawodników Legii?
Nie rozumiem, poza murawą?
No bo mówił pan, że murawa będzie dyktowała warunki gry.
Mówi pan o samym meczu. Nie, trudno mi się spodziewać, w jaki sposób przygotują się do pierwszego spotkania zawodnicy z Kielc. Natomiast taki ogólny obraz tej drużyny wszyscy mamy. Znamy, czy znam bardzo dobrze trenera Ojrzyńskiego, który lubi zawodników z charakterem, lubi zawodników, którzy nie odstawiają nogi, walczących i taki też charakter ma ten zespół. Oni taką grą w poprzednich sezonach osiągali całkiem przyzwoite, nawet bardzo dobre wyniki w niektórym sezonie. Natomiast ten sezon no, nie jest aż tak udany dla nich, chociaż z drugiej strony No mają też jakiś komfort, bo jednak ta przewaga nad strefą spadkową jest dosyć duża i trudno się spodziewać z ich strony, że to miejsce w tabeli, jakie mają, w jakiś sposób będzie wpływało na ich grę, że będą zdenerwowani, zdeprymowani. Wręcz odwrotnie, oni wiedzą, że przyjeżdża Legia Warszawa, z którą nie mają nic do stracenia, tylko wiele do zyskania, dlatego spodziewam się niesamowicie zaangażowanej gry tego zespołu i jak często zwykłem mówić, trudnego meczu, bo dla mnie nie ma łatwych spotkań i każdy mecz trzeba wybiegać, wywalczyć, dać z siebie wszystko i wtedy można spokojnie iść pod prysznic.
Piotr.
Piotr Pytel, TVP Sport. Panie trenerze, ja mam takie pytanie. Nie przeszło panu przez myśl, żeby ten sprawdzian sobotni zrobić trochę wcześniej w Ayia Napie? Miał pan okazję spotkać się z Koroną już co prawda w dzień wyjazdu. Można by było zostać dłużej troszeczkę i rozegrać taki sparring i wtedy miałby pan jaśniejszy obraz sytuacji.
No nie przyszło mi to do głowy, <laughs> ale rzeczywiście tak było, że myśmy wyjeżdżali za Najapie, a drużyna Korony wtedy przyjeżdżała, ale nie było takiego pomysłu.
Dwa słowa jeszcze może o Maćku Korzymie i Aleksandarze Vukoviciu. To są ci piłkarze, których pan się obawia, znając ich poziom gry?
Wuko raczej dalej chyba jest kontuzjowany, nie wiem, czy będzie grał. Maciek Korzym to zawodnik, który zostawia całe swoje zdrowie, serce na boisku. Ja bym go porównał do naszego Marka Saganowskiego. Podobny typ, jeden i drugi, dający drużynie wszystko to, co mają, to, co potrafią dać w danym dniu i na pewno zawodnik bardzo uciążliwy dla defensorów drużyny przeciwnej, bo nie daje wytchnienia. Cały czas gra pressingiem, biega, przeszkadza i to dla każdej drużyny, dla każdej linii defensywnej jest nieprzyjemne, że tak powiem.
Proszę bardzo.
Kuba Żychliński, TVP Sport. Panie trenerze, czy ma pan już jakiś pomysł, kogo wystawi na prawej obronie? Wiadomo, że Kuba Rzeźniczak jest kontuzjowany. Czy to będzie Artur Jędrzejczyk, może Bartosz Bereszyński, który też może przecież na prawej obronie ewentualnie zagrać?
Nie będę ukrywał, że będzie to Artur Jędrzejczyk, chyba że coś się zmieni do meczu.
Panie trenerze, jeszcze takie właściwie pytanie o tą całą rundę wiosenną. Gdzie się kończy ta grupa drużyn, które jeszcze prowadzącej Legii zagrażają?
Na Śląsku Wrocław.
Na Śląsku Wrocław.
Tak.
Czyli te cztery zespoły to są te, z którymi będziecie walczyć. A pan się spodziewa takiej rundy, w której o mistrzostwie zadecydują mecze między tymi pięcioma zespołami z czołówki, czy raczej właśnie równa forma z tymi średniakami i zespołami z dołu tabeli? No, co już się wam za pierwszy mecz czeka was w Kielcach z takimi zespołami?
Na pewno jedno i drugie będzie miało na to wpływ, ale wydaje mi się, że regularność przede wszystkim. Wygrywać z przeciwnikami, z którymi się powinno wygrać. Takim najlepszym przykładem tego może być Lech Poznań z pierwszej rundy, gdzie przegrał z nami, gdzie przegrał ze Śląskiem Wrocław, a skończył pierwszą rundę na drugim miejscu tylko z czteropunktową stratą. To świadczy o tym, że jeśli drużyna jest regularna i nawet potknie się z tymi drużynami z czołówki, to dalej zostaje w niej. Z drugiej strony my wiemy, że większość tych drużyn poza Polonią Warszawa mamy na własnym boisku i to też jest duży atut dla nas. Poza tymi 4 punktami, które mamy przewagi nad pozostałymi drużynami, czy nad Lechem w tym przypadku.
O godzinie 17 jest trening, jest on otwarty dla Państwa. Jeżeli chcecie Państwo poczekać, to zapraszam do biura prasowego. Jutrzejsze zajęcia są zamknięte dla mediów. Z częścią pewnie widzimy się w Kielcach. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.